Ślubowania.
Ja, uczeń klas mundurowych, uroczyście ślubuję na sztandar Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, że będę zawsze stał na straży honoru, godności i dobrego imienia mojej szkoły. Dochowam wierności ideałom, uniwersalnym wartościom takim jak patriotyzm, humanitaryzm i odpowiedzialność za drugiego człowieka.
Właśnie tak na sztandar szkoły uroczyście ślubowało 130 uczniów pierwszych klas szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego imienia 72. Pułku Piechoty w Radomiu. To był wyjątkowy dzień dla całej społeczności szkolnej, która licznie zgromadziła się na Placu Konstytucji 3 Maja.
Podejmujemy takie działania, dlatego że chcemy uczyć młodzieży takiego poczucia odpowiedzialności za siebie i za to, że są w klasach mundurowych. To też kultywowanie takiej tradycji wśród młodych uczniów, uczenia ich postawy patriotycznej, wychowywaniu w duchu patriotycznym. Myślę, że nam się to udaje. Udaje się to naszym nauczycielom, którzy wiedzą, co robią, bo są to fachowcy, są to pracownicy, byli pracownicy służb mundurowych, więc wszyscy jesteśmy świadomi tego, że wychowanie przez tradycję, przy udziale takich wzniosłych idei patriotycznych, to jest nam potrzebne wszystkim.
I właśnie dlatego młodzież przejawia coraz większe zainteresowanie pracą w służbach mundurowych. Sam mundur ma dla nich wielkie znaczenie. Dla Kacpra to kultywowanie wojskowych tradycji rodzinnych.
Chwała. To jest chwała, ojczyzna i no to jest coś wspaniałego. Nie wiem, jak to nazwać dokładnie.
Klaudia i Julia pragną zostać w przyszłości policjantkami.
Oglądaliśmy taki program Policjantki, Policjanci. Bardzo nam się spodobał.
A czym jest dla Was noszenie munduru?
Przyjemnością.
No to jest taka przyjemność.
Satysfakcją.
W szkołach Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Radomiu kształcą się nie tylko uczniowie klas mundurowych.
To nie tylko klasy mundurowe. Mieliśmy okazję tutaj zobaczyć pokaz sztuki fryzjerskiej w połączeniu z tańcem, z muzyką.
Po ślubowaniu delegacje złożyły kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza, a całą uroczystość zakończyła widowiskowa defilada.